Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Witam was, bratkowie, posłuchajcie. Takiej krótkiej historii na początek, na faktach, a potem zadamy niewygodne pytania do obecnego proboszcza miejsca w Blizne. Będą to tylko pytania, jak na razie, ale my znamy fakty. Wiemy, jak jest. Posłuchajcie. W Polsce jest wiele miejsc, które są świadkami Bożej interwencji. Świadczą one o nadprzyrodzonym działaniu nieba w polskiej historii. Takim szczególnym miejscem jest Góra Świętego Michała Archanioła w miejscowości Blizne. Przejeżdża się przez tę miejscowość, jadąc trasą Sanok-Rzeszów koło Brzozowa. Tam na jednym ze wzgórzu stoi niewielki kościółek, który upamiętnia bezpośrednią interwencję Michała Świętego Archanioła z wojskiem aniołów. W tysiąc sześćset czterdziestym czwartym roku Tatarzy napadli na wioskę i mordowali okoliczną ludność. Kilkudziesięciu ludzi schroniło się na górze i usiłowało odpierać ataki Tatarów, ale nie mieli szans. Trwała rzeź. Proboszcz zanosił modlitwy o ocalenie. Wówczas ukazał się Michał, święty Michał Archanioł z wojskiem anielskim i Tatarzy w popłochu rzucili się do ucieczki. Tak święty Michał Archanioł ocalił okoliczną ludność i odpowiedział na modlitwy kapłana, wstawiającego się za lud. Resztę możecie doczytać na świętej tradycji Ocean Przeciwności. Link będzie pod filmem i w opisie, jak również w komentarzu przypiętym. Teraz pytanie do proboszcza związane z pewną historią sprzed dwóch tygodni, a może i trzech. Uwaga teraz. Gdy wielu ludzi wracało ze Strachociny, postanowiło odwiedzić miejsce objawienia świętego Michała Archanioła w Blizne. Gdy podchodzili coraz bliżej, natrafili na szlaban. Obok szlabanu stało dwóch mężczyzn w kamizelkach. No cóż, brakowało jeszcze karabinu albo wideł. Przystanęli i pytają się, po co tu stoją i czego pilnują. Jeden z nich odpowiedział: proboszcz kazał nam tu stać i pilnować, bo przyjeżdżają tu jacyś ludzie się modlić grupami bez księdza. Mogą być to nawet sekty. <laughs> Jak wiemy, chodzi tu o nas, którzy trzymamy się tradycji świętej. Czyli gdybyście przyjechali do Częstochowy, Ostrej Bramy, Gietrzwałdu czy Osuchowej i tak dalej, bez księdza, to was nie wpuszczą? Stawiamy pytanie, czy proboszcz robi to sam od siebie, czy przyszły rozkazy z kurii przemyskiej?
A te podwójne kłódki i zaklejona dziura od klucza, czemu mają służyć? Na tym kościółku małym. Dziś powinien być to sanktuarium, powinno być. Chyba żeby nie widzieć tego całego bajzlu. Posłuchajcie, co mówią ludzie Bliznego. My, wierni katolicy z Kościoła Rzymskokatolickiego Apostolskiego, gdy przyjeżdżamy tu się modlić, mówią, że my tu przyjeżdżamy jak do siebie, z buciorami im wchodzimy do mieszkania. My tu przyjeżdżamy jak do własnego domu. Czy wy to rozumiecie? Jak zostali wyprane ich mózgi przez proboszcza? Miejscowi zawłaszczyli sobie to miejsce, jak widać, święte tylko dla siebie. Oni chcą to tylko dla siebie. To do jakiego oni należą kościoła? Katolików nie uznają, świętej tradycji nie uznają, świętego Pawła uznają za sekciarza i nas razem z nim, bo trzymamy się tradycji, za którą nam właśnie święty Paweł pochwala. Nie chcą, by Polacy i świat dowiedział się o tym świętym miejscu i tak dalej. Wiecie dlaczego? Bo w Polsce jest taki tajny spis miejsc świętych, które nie mogą być odkryte i nagłośnione. Bo gdy wiara katolicka i tradycja się odradza, masoneria kościelna słabnie. Kościół katolicki jest ściśle związany z tradycją i świętymi obyczajami. My, którzy do tego kościoła należymy, zostajemy przez mieszkańców Bliznego uważani za sekciarzy. Widocznie proboszcz Bliznego nastawił brata przeciw bratu. Czy to ewangeliczne? Przywłaszczanie sobie świętego miejsca objawienia tylko dla siebie i parafian jest początkiem tworzenia nowej sekty, jaka powstaje na czele z proboszczem Bliznym. Utrudnianie katolikom w wyznawaniu wiary i zamykanie miejsca świętego, w którym chcą się gromadzić wierni na modlitwę, jest przestępstwem. Czy wy ludzie z Bliznego jesteście katolikami, czy tworzycie jakąś sektę z proboszczem? Co on zrobił z waszymi mózgami? Jakby to wyglądało, gdyby wam powiedzieli, że was nie chcą w Częstochowie, czy w Fatimie, czy innych miejscach, na przykład w Gietrzwałdzie, co? Jaki wy macie szacunek do tego miejsca na górze? Jedna wielka graciarnia. W tysiąc siedemset czterdziestym piątym roku biskup Sierakowski wyniósł to miejsce do rangi sanktuarium. Coście z tym zrobili?
Tego się nie da rozerwać ze względu na napaść okoliczną ludności przez Tatarów. Jedno jest połączone z drugim, nierozerwalne. To jest prawda nierozerwalna. Coście z tym zrobili? No tak. To małe sanktuarium, bo tak to powinno się nazywać, które wyniósł do rangi biskup Sierakowski, do rangi sanktuarium. Dziś jest z tego wydarzenia robiona legenda o Michałku. Jakby to o takim słodkim cukiereczku Michałku. Co za wstyd! Jakby ludzie wstydu nie macie! Wasi przodkowie dziś w niebie muszą się za was wstydzić. Gdyby nie oni, ich wiara, dziś by was już tu nie było. Taką wdzięczność macie do tego miejsca na górze i świętego Michała, Archanioła? Komu wy wierzycie, Kościołowi czy proboszczowi? Przypatrzcie się tym dwóm zdjęciom. Taki macie szacunek do świętego miejsca i tak się odwdzięczacie za pomoc świętemu Michałowi Archaniołowi? Przecież gdyby nie on, dzisiaj by was tu nie było. A teraz zobaczcie, jak dbacie o proboszcza. No cóż, plebania wygląda jak dwór cara Mikołaja, a święte miejsce jak chlebik na graty z wizerunkami godnymi pożałowania. Posłuchajcie, mieszkańcy Bliznego. Pokażcie mi w Ewangelii, gdzie jest napisane, że ciało pańskie to zwłoki. Ja wiem, że prawda jest bolesna. Taki napis mogli umieścić tylko ludzie, którzy gardzą Chrystusem, Jezusem Chrystusem. Ten Jezus Chrystus, Zbawiciel świata, który oddał za nas życie, złożył na krzyżu swoje, to sobie zapamiętajcie, najświętsze ciało. A wy, ludzie Bliznego z proboszczem i z całą kurią przemyską, pozwalacie, by nazywano je zwłokami? Co za pogarda! To talmudyczne określenie przez tych, co plują na Chrystusa. Nie wspomnę o Matce Bożej. Dziś artyści piszą nam nową Ewangelię. Zamiast ciało pańskie zwłoki. To, że kuria przemyska nie służy Kościołowi, tylko go rozbiera i przekształca na judeoprotestantyzm, nie znaczy, że wy musicie iść za baranami na rzeź. Ludzie Bliznego, obudźcie się! W ogóle to nie martwcie się tym. My, katolicy wierni tradycji, za których święty Paweł nas pochwala w Ewangelii, że się jej trzymamy, zadbamy, by to miejsce było znane na całym świecie. Podobnie zrobiła gazeta żydowska Wyborcza.
Prawdziwą historię o trzech hostiach nazwała legendą. To samo robią z górą objawień świętego Michała Archanioła Blizne. Legenda o słodkim Michałku. Zapamiętajcie sobie to, mieszkańcy Bliznego i wszyscy Polacy. Poczytajcie sobie Księgę Daniela, rozdział dwunasty. Tam jest napisane: święty Michał Archanioł jest opiekunem ludu Bożego. Jest to opiekun ludu Bożego. Czy tak mu się odwdzięczacie, budując proboszczowi pałac jak do cara Mikołaja, a jemu na górze graciarnię? Tak mu dziękujecie za ocalenie? Za opiekę? Ludzi, którzy chcą coś zrobić, nazywacie sekciarzami i zamykacie dostęp do świętego miejsca, gdzie chcą go czcić, modlić się, odprawiać nabożeństwa? Czy na pewno zostaniecie wzbudzeni do życia, czy raczej ku wiecznej hańbie za takie wyczyny swoje i proboszcza? Co? Jest napisane w tym dwunastym rozdziale. Podobnie mówił Pan Jezus o, o końcu czasów, jak to będzie wyglądać. I to macie to samo napisane w Księdze Daniela dwanaście. Gdyby to miejsce było w mojej miejscowości, zrobiłbym wszystko, by było dwa razy większe, a pielgrzymki przyjeżdżaliby tu z całego świata. Natomiast wy sami nic nie robicie i innym zabraniacie i utrudniacie, jeszcze nazywacie ich sekciarzami. Jak podaje Księga Daniela dwanaście, czy na pewno zostaniecie wskrzeszeni do życia, czy ku wiecznej hańbie? Nie liczcie na pomoc i opiekę świętego Michała, Archanioła w dniach ostatnich, jak podaje Pismo. I dziś za to, co robicie przeciw tym, którzy go czczą, którzy pragną coś zrobić do tego miejsca. Doprowadziliście to miejsce święte do ruiny. Tak mogą tylko ludzie, którzy czują wzgardę do Chrystusa, do zwłok, zwłoki. Ale wy jesteście katolicy, wy jesteście judeoprotestanci, tylko z oprawą katolicką, a proboszcz was prowadzi na manowce. Jaką pogardę trzeba mieć do tego Najświętszego Ciała Pańskiego, żeby nic nie zrobić, by to się zmieniło. Zwłoki to wasz szacunek do Zbawiciela? Ludzie, jakby wstydu nie macie. Jezus mówi, wiara bez uczynków jest martwa. Wy jesteście martwi.
Jak również dodał, parafrazując słowa Ewangelii Jezusa, powiem, ten lud z Bliznego czci mnie tylko wargami, a sercem i uczynkiem jest daleko ode mnie. Mało tego, sami nie wchodzą, nic nie robią, a innym zabraniają. Tak sobie mówię, matko, jak nisko trzeba upaść, by tak łatwo dać się zwieść wilkowi proboszczowi. Jak wy wstydu ludzie nie macie. Nie można katolikowi zabronić wyznawać wiary na całym świecie, a co dopiero we własnym narodzie, a co dopiero na górze w Bliznem. Uzurpować sobie miejsce święte dla siebie chcecie tylko? Co za upadek moralności duchowej. Jezus ostrzegał przed wilkami w owczarni. Jak widać, wolicie budować pałace wilkom, takim jak proboszcz, a księciu wojska anielskich ma wystarczyć taki mały jak wychodek graciarnia. Sprawiedliwi, którzy domagali się sprawiedliwości, powstaną do życia, a tacy jak wy, ku hańbie, jak jest to zapisane. I nie liczcie w dniach ostatnich, że święty Michał Archanioł będzie was bronił za to, co uczyniliście dla niego w Bliznym. I tym, co chcieli go czcić i zadbać o to miejsce. No cóż, szeroka droga jest i przestronna, która prowadzi na zatracenie. I tą drogą prowadzi wasz proboszcz z Bliznego. Tą, tą drogą wiernych tam prowadzi na zatracenie. Wy nawet tego nie widzicie. Bo jak mówi Chrystus, czcicie go tylko wargami. A gdzie uczynki? Gdzie owoce? Owoce widać na górze. Jeden wielki bajzel i kamerlik. I nie myślcie sobie, kurio Przemyska, że my to tak zostawimy w spokoju. To, na co daje zezwolenie, woła o pomstę do nieba. A pomsta wisi nad waszymi głowami. Jeszcze raz apeluję tu do mieszkańców Bliznego. Opamiętajcie się. Przecież Pan Jezus powiedział, przyjdą do owczarni, do waszych parafii, do kościoła wilki w owczych skórach. Wejdą bocznymi drzwiami po to, by tylko rujnować i kraść. Zobaczcie, jak wygląda plebania, a jak wygląda sanktuarium. Wy nawet tego za sanktuarium nie uważacie, bo uważacie to za legendę o Michałku, słodziutkim takim cukiereczku.
Zapomnieliście już, że w niebie jest hierarchia? Jaki trzeba mieć szacunek? Niektórzy mają nawet do Matki Bożej szacunek taki pogardliwy. Maryjka, mamuśka. Tak mówią, tak. A to jest Królowa, Najświętsza Maryja Panna, Królowa nieba i ziemi. Matką to jest dla tych, którzy pełnią wolę jej Syna. Sobie to zapamiętajcie. Jeśli nie pełnicie jej Syna, woli i woli Ojca, nie jesteście godni nazywać się jej dziećmi, bo nie jesteście podobni do jej Syna. Rozumiecie to? Prosto, mocno, nie? Ale prawdziwie. Jeśli nie pełnicie woli Ojca ani Syna, nie możecie zwać się jej dziećmi. Jakim prawem? Stając przeciw hetmanowi Najświętszej Maryi Panny. No cóż, w Polsce nie ma być wiary katolickiej. Nawet stół macie zamiast ołtarza, no to już wasza sprawa. Ale my, wierni katolicy z Kościoła Apostolskiego Rzymskiego, nie posoborowego, tylko trzymamy się dwutysięczletniej wiary katolickiej i tradycji, za którą pochwala nas święty Paweł. A wy ośmielacie nas się nazywać sekciarzami? Kim wy jesteście? Kościół nie istnieje pięćdziesiąt lat po soborze, tylko dwa tysiące. Opamiętajcie się, ludzie. Jeśli się nie nawrócicie, naprawdę, wy wszyscy zginiecie na tej szerokiej drodze. A proboszcz nie jest wy- żadną wyrocznią. Wyrocznią jest Kościół katolicki. Są dogmaty Kościoła, jest nauczanie Kościoła, a nie proboszcza. Proboszcz widocznie wytyczne robi, no cóż. Za niedługo będziemy się spotykać bliznem na święto we wrześniu. A już na to chwilę, bratkowie, niech wam Pan Bóg błogosławia, Matka Boża prowadzi po drogach Syna, do Syna, w wąskich drogach, unikać szerokiej drogi i wilków owczarni. Z Panem Bogiem.